Cześć! Mamy tutaj dwa zestawy szprych do dwóch różnych jednośladów. Tutaj mamy SHL 18, tutaj mamy Komara 19. Ten zestaw szprych jest to zestaw polskiego producenta wykonany absolutnie perfekcyjnie. Cena tego zestawu, teraz już dokładnie nie pamiętam, ja mam wszystko spisane, to kiedyś zrobię Wam o tym film, ale około 350 zł. Cena tych szprych jakieś 50 kilka złotych. Oczywiście jest to komplet na dwa koła, no bo większość rzeczy kupuję nowe i w 95%, czy tam nawet 8% robię albo najdroższe, albo po prostu najlepszych producentów. I to chcę Wam powiedzieć. Te szprychy, podkreślam, perfekt. Te, i tutaj nie mówię, które macie wybrać, absolutnie, ale w tym zestawie na dwa koła to jakieś 72 szprychy, chyba tak, chyba po 36 na koło. 7 szprych i dwa nyple przyszły uszkodzone. Więc jeżeli sobie kupujecie taki zestaw takich tańszych szprych, to koniecznie rozpakujcie go, nakręćcie każdy nypel, sprawdźcie na każdą szprychę i sprawdźcie, bo na przykład jedna szprycha, ja jej tutaj już chyba nie mam, bo chyba ją wyrzuciłem tak na pewno, tutaj tą końcówkę miała całkowicie spłaszczoną, absolutnie nie dawała się do niczego. Większość szprych nie dawało się, znaczy pozostałe 5 nie dało się nakręcić nypla, jakoś tak, i dwa nyple były uszkodzone. Każdy oczywiście podejmuje własne wybory, a ja postanowiłem na próbę wziąć tutaj te szprychy, ponieważ w SHL-ce wleciały te też chyba to są włoskie, czy jakoś tak najdroższe obręcze, a w Komarku zostały obręcze fabryczne. Były delikatne krzywe, oczywiście idą do zaplecenia, idą do prostowania, centrowania, wszystko będzie git. Nie są idealne, więc na próbę założyłem te tańsze szprychy. I powiem Wam szczerze, że na ten moment jestem w trakcie remontu BMK E61, gdzie koszty z racji dosyć dużego wyposażenia, BMki były cholernie, potrafiły być mega wyposażone, ale z racji, że jest gdzieś tam Dynamic Drive, Active Steering i gdzieś tam był praktycznie jest raczej fabryczny przebieg oryginalny, to po prostu część rzeczy nie chciało się odkręcić i musieliśmy kupować bardzo dużo nowych rzeczy z ASO. I teraz w ciągu kilkunastu miesięcy zakup BMki, zakup SHL-ki, Komar, remont Komarka, a w tych motocyklach już wszystko idzie do chromu, do cynku, remonty silników, tuning silników, to powiem Wam absolutnie szczerze, że dwa zakupy, można powiedzieć 2,5, nazwijcie jak chcecie, i przywrócenie tego do naprawdę fajnego stanu łącznie to jest kwota, teraz sprawdziłem sobie mniej więcej, porównywalna z zakupem nowego, najtańszego auta w salonie, więc czasem gdzieś próbujemy przyciąć te koszty, ja spróbowałem tutaj, no i zobaczyłem po kilku miesiącach, bo na pewno dam Wam znać tam po kilku latach, jak te szprychy się zachowują.